Etykiety samoprzylepne fluorescencyjne, odblaskowe, cenowe, promocyjne. Służą do oznaczania produktów. Dzięki swoim odblaskowym właściwościom są bardziej widoczne od nadruków wykonywanych w sposób tradycyjny. Przykuwają lepiej uwagę klienta w sklepach i marketach. Etykiety fabrycznie fluorescencyjne występują w kolorach podstawowych, takich jak żółty, zielony, czerwony i pomarańczowy. Dzięki jaskrawym kolorom i wysokiej widoczności etykiety te mogą pełnić funkcje ostrzegawcze. Najpowszechniejszą formą przechowywania etykiet są rolki. Etykiety mogą być nawijane na dowolnej średnicy tuleje. Dzięki temu można na nich wykonać dodatkowe nadruki na drukarkach etykiet. Mogą być również dostarczane w formacie arkuszy A4. Drukarnia może wykonać etykiety o dowolnym kształcie. Najczęściej jednak są to etykiety okrągłe i prostokątne, niedużych rozmiarów. Wybór wielkości rozmiaru etykiety zależny jest od ilości miejsca na oznakowanie produktu, ilości treści na etykiecie. Etykiety z matowego papieru fabrycznie fluorescencyjnego są standardem na rynku. Dostępne są tylko z klejami standardowymi. Zaletą materiału jest niska cena oraz to, że można na nim drukować za pomocą najtańszych woskowych kalek barwiących. W przypadku, gdy klienci mają większe oczekiwania w stosunku do etykiet, takie jak zastosowanie materiału trwalszego, folia, zadruk w pełnym kolorze, użycie klejów specjalnych, wielokrotnie łatwo odlepnych, nie pozostawiających po sobie śladów, wówczas rozwiązaniem alternatywnym jest zadruk fleksograficzny za pomocą specjalnych farb fluorescencyjnych. Metoda ta jest jednak droższa od rozwiązania tradycyjnego. Jak widać gołym okiem, nadruki te różnią się od siebie.